Panie dyrektorze, czytał pan?
Zależy o czym. O ciepłownictwie nie czytam, bo mnie szlag trafia na tych pismaków.
Nie, o tym aniele.
O, to i anioł się pojawił? Wiedziałem, że ta odnowa skończy się jakimś cudem. Manna z nieba spadnie, albo Bałtyk się otworzy i zrobi przejście do Szwecji.
Nie, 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 o tym dozorcy, aniele, co parowóz na własnych plecach podtargał pod dom, pali dzień i noc, żeby mu lokatorzy nie marzli.
Czytałem, czytałem, oczywiście, że czytałem. Ech, żeby wszyscy tacy byli, moglibyśmy w ogóle nie grzać.
Oj tak.
To jak dzisiaj wyłączamy? Od lewej czy prawej?
To rzucimy monetę.
Reszka jak zwykle prawa.